Hej, 你好, tu Basia 老师, założycielka LANGLANG.pl, magister sinologii i trenerka języka chińskiego. W dzisiejszym filmie poznamy 30 najbardziej podstawowych czasowników w języku chińskim, które znajdują się na liście do egzaminu HSK 1. Jeśli chcesz nauczyć się języka chińskiego i dowiedzieć się więcej o Chinach, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał i naciśnij dzwoneczek, tak żeby nie przegapić żadnej mojej publikacji. 那我们开始吧, zaczynajmy! 爱, kochać. 我爱你. Czy wiesz, że 我爱你 po chińsku brzmi podobnie do 520 po chińsku, czyli 520? Z tego względu Chińczycy na czacie na przykład napiszą sobie 520 zamiast 我爱你. Ponadto 20 maja w Chinach też wypadają walentynki. 吃, jeść. 你吃肉吗? Zwróć uwagę na znak czy. Znajduje się w nim klucz usta, ponieważ je się ustami. 读, czytać na głos, uczyć się. 听说他在中国读过书。对不起, przepraszam, wyrażające skruchę. 对不起，我迟到了。Jeśli chcesz zabrzmieć troszkę bardziej potocznie, zamiast 对不起 w mowie możesz użyć 不好意思。工作, pracować. 你在哪里工作？喝, pić. 你喝茶还是咖啡? Zwróć uwagę na znak 喝. Podobnie jak czy, mamy w nim również klucz usta, ponieważ pije się ustami. Ponadto w Chinach zupę się pije. Tak, nigdy nie mówimy po chińsku, że jemy zupę. Zawsze używamy złożenia 喝汤, czyli pić zupę. 回, wracać. 你几点回家? Zobacz na znak 回. Składa się z dwóch mordek, z dwóch ust. 叫, mieć na imię, być wołanym. 你叫什么名字? W 叫 także znajdziemy usta. 开, otwierać albo prowadzić. 开礼物吧。我不会开车。看, patrzeć, czytać. 你看，这是我新买的书。Zwróć uwagę na znak 看. Składa się on z klucza ręka, 手 i z oka, 目, ponieważ patrzenie to łapanie okiem niczym ręką. 看见, dostrzegać, widzieć. 你看见了他没有？来 to po chińsku przychodzić. 他又来晚了. Co ciekawe, kiedy Chińczycy chcą przywołać Cię do siebie gestem, to nie zrobią tego w ten sposób, tylko w ten sposób.
来来来，没有，nie mieć. 我没有兄弟姐妹。买，kupować. 我买了一辆自行车。Uwaga na tony. 买w tonie trzecim znaczy kupować. Natomiast 卖w tonie czwartym oznacza sprzedawać. Możesz sobie to zapamiętać tak, że 买jest w trzecim, niskim tonie. Tak jak proces zakupu raczej trwa dłużej i sprawia, że zastanawiamy się nad tym. Natomiast 卖 sprzedawać jest w tonie czwartym, szybkim. Pomyśl sobie, jeśli masz jakąś rzecz, której chcesz się jak najszybciej wyzbyć, chcesz ją bardzo szybko sprzedać. Dokładnie tak jak czwarty ton. 请 prosić. 请开灯. W znaku 请 znajdziemy klucz mowa, ponieważ jeśli kogoś o coś prosisz, to przeważnie robisz to w sposób słowny. Robisz to mową. 去 iść do. 你什么时候去中国? Co ciekawe, 去 może być w chińskim też przekleństwem. Jeśli powiesz 我去, to znaczy takie ja nie mogę albo ja 认识 poznawać. 我不认识他。认识你很高兴. Zwróć uwagę na oba znaki, na 认 i na 识. Zarówno znak 认 ma w sobie mowę, jak i 识 ma w sobie mowę, ponieważ jak kogoś poznajesz, to też robisz to słownie. Ponadto w znaku 认 mamy jeszcze klucz człowiek, ponieważ 认识 stosujemy najczęściej, kiedy poznajemy drugą osobę. 是, czyli być. 我不是美国人。是 możemy używać także, jak przytakujemy. 是的，睡觉 spać. 我每天晚上9点睡觉. Uwaga, 睡觉 wymawia się w czwartych, mocnych tonach. Nie mylić z 水饺, czyli pierogi w trzecich tonach. 说 mówić. 你会说中文吗? Zobacz, mówić, czyli 说 też ma w sobie klucz mowa. 听 słuchać. 我喜欢听中国音乐. A jeśli Ty chcesz posłuchać trochę 中国音乐, to w opisie filmu zostawię Ci link do Spotify'a Lang Lang, gdzie stworzyłam dla Ciebie różne playlisty z super chińską muzyką. 下雨 pada deszcz. 今天的天气不太好，因为下雨. Zwróć uwagę na znak 下. Jest to ideogram, który znaczy w dół, padać, pod. Natomiast 雨 znaczy deszcz i moim zdaniem wygląda trochę jak taki deszcz padający za oknem. 写Pisać. 你喜欢写汉字吗？谢谢。Dziękuję. 谢谢你的帮助。Co ciekawe, Chińczycy, kiedy piszą do siebie na WeChacie, czyli takim chińskim komunikatorze, czasami zamiast znaków 谢谢 używają tych dwóch znaków 谢谢, które znaczy krap krap. 学习 uczyć się. 我现在学习中文。有 mieć. 你有中文老师吗？再见。Do widzenia. 好的，我走了，再见。住 mieszkać. 我住在上海，你呢？做 robić. 我在做作业。坐 siedzieć. 请坐. Proszę usiądź. Zwróć uwagę na znak 坐. Składa się on z dwóch kluczy 人, czyli człowiek, które na ziemi tu siedzą, czyli 坐. Na koniec mam dla Ciebie jeszcze jeden turbo przydatny i mega popularny bonusowy czasownik. Może nawet obił Ci się już o uszy?
早上好，中国！现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋，但是《速度与激情9》。
喜欢 lubić. 我喜欢吃冰激凌。Ile tych czasowników już znasz, a który był dla Ciebie nowy? Koniecznie daj mi znać w komentarzu pod filmem. W opisie filmu znajdziesz też link, przez który możesz pobrać darmowy PDF z wszystkimi znakami, o których mówiłam w dzisiejszym filmie. Znajdziesz tam też link do ćwiczenia interaktywnego, które pomoże Ci potrenować nowo poznane słownictwo. Serdecznie zapraszam Cię także na moje inne media społecznościowe: Insta, Facebook, TikTok, gdzie na co dzień dzielę się darmową wiedzą o języku chińskim, Chinach i daję tam troszeczkę swojego lifestyle'u. Jeśli uczysz się języka chińskiego, to może także zainteresuje Cię mój autorski kurs Podstawowe błędy w języku chińskim i jak ich się wystrzegać. Więcej o kursie znajdziesz w opisie pod filmem. I pamiętaj, trzymam za Ciebie mocno, mocno kciuki. I tak jak mówią Chińczycy, dodaj oleju, czyli 加油. Do zobaczenia w następnym filmie. 下次见，拜拜。